Ma ktoś ochotę na placuszka? Nie, dobrze. Spróbujemy, tak? O! Bardzo dobrze, proszę bardzo, panie i panowie. Mamy już nasz piękny cylinder. Dobrze. Coś niewygodnie. To na, na głowę? Rzeczywiście, przepraszam. O. I teraz odwrotnie, proszę bardzo. Drugą stroną, tak. No to ja już nie wiem. Lewo, tak, tak. Pelerynka, bardzo. Proszę. O! A. Dobrze. O. A na, na, na szyi, tak? Dobrze. Odwrotnie, proszę. Co na plecach? Już mam na plecach? A, peleryna na plecach. O, iluzjoniści korzystają z pałeczki albo z laseczki. Ale zanim taką zaprezentuję, jest jeszcze jeden przedmiot, który iluzjoniści korzystają z pałeczki albo z laseczki. Ale zanim taką zaprezentuję, jest jeszcze jeden przedmiot, który pomaga. Na momencie to pani dłoni włożymy tę oto piłeczkę na trzy, dobrze? Umiemy liczyć do trzech? Tak? Znakomicie, to liczymy, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. To był też, to teraz jest. Raz, dwa, trzy. A teraz proszę zamknąć rączkę i mocno trzymać piłkę, ale mocno trzymamy. Bardzo dobrze, teraz obróć, obracamy rączkę w ten sposób, a spokojnie ściskaj tak mocno. Dobrze, trzymaj, trzymaj i teraz uwaga, ja zrobię taką, ale tak trzymamy cały czas. Teraz tak, ja zrobię taką niewidzialną dziurkę. Uwaga, to nie będzie bolało, spokojnie. Brawo? No widzicie, dobrze. I teraz trzymaj i zobacz, co się stanie. Ja wkładam rękę do kieszeni i wyjmuję. Co? Piłeczkę. Skąd wiesz? Dobrze. Teraz uwaga, wyjmuję piłeczkę, trzymam, to robię tak. Raz, dwa, trzy, żeby nie było, że oszukuję. I teraz uwaga. Naszą piłeczkę wkładamy teraz do dłoni. I uwaga, na trzy, cztery wszyscy wypowiadają zaklęcie abrabadabrum. Uwaga, trzy, cztery. Trzymaj. Abra, babra, bum. I teraz delikatnie obróć rączkę. Ale w drugą stronę, pięknie, bardzo powoli otwórz i pokaż wszystkim, ile masz piłek. Państwo, udało się! Wielkie